Radzieckie ciasto na pierogi. Stójże, maszyno. <laughs> Radio gra. Robot robi. A tu jest mój stary robot. Oczywiście czynny. Tu jest kolejny. Mam ich od groma. A tu piekarnia. To akurat jest moja mała kuchnia, taka troszeczkę dziwaczna, no ale jest. Stój! Gotowe. Wyłączamy. Tu jest porcja z pół kilograma. Moment. No, oczywiście razem z miską musi pójść, a jak żeby inaczej. O, jeszcze wyrwałem mieszankę. No. Mikser jest gorący. Ciasto jest dobrze wyrobione. Robiłem je nie więcej jak 5 minut. Ale jeśli chodzi o roboty planetarne, nie jestem z nich zachwycony. Myślałem, że to będzie jednak lepsza robota. Chociaż zastępują moje ręce, które, nie powiem, już troszkę mają. Ciasto jest delikatne, fajne, ale to jeszcze nie jest takie, jak ja bym zrobił ręcznie. Dobra, przyciszymy to, bo nie chcę się tu drzeć. Zwłaszcza, że są dzieci w domu.
Robot taki jak jest, każdy widzieć. A ciasto jest takie pulchniutkie. Dobra. Kończymy. Ma 3 minuty ten filmik, zaraz go wrzucę. Cześć. A właśnie. Przystrzygłem się troszkę. Wczoraj. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego odcinka. Łapka, subik, jak ktoś chce, zapraszam. Chociaż nie jestem żebrakiem od takich rzeczy. Dobra, cześć.